Kabanosy, kabanosy.
Siema, Wiesiu.
Siema, Zdzisiu.
Jak tam po wczorajszej imprezce?
Bardzo dobrze. A jak tam twoja rączka? Co się stało?
No tak chlałem, że mi ją amputowali.
A gdzie będziesz dzisiaj spał?
No nie wiem, jakiś kartonik.
A to pójdę z tobą.
No dobrze, to że.
Ten świat skaże na psy.
No to bo babcia głodna jest.
Sera nie mamy.
No to bez sera.
A cebuli brakuje.
No to bez cebuli dwie kropki chleba poproszę.
A to 2 złote 50 kosztuje.
A ja nie mam pieniążków, babcia biedno.
No ja tu próbuję zarobić na życie, to niech pani, jak tu pani pieniędzy nie ma, to niech pani sobie to stąd wyjdzie.
Zera druga. Koszulkę sobie poprawić. Nie. Gdzie to się otwiera? Tutaj. Idę spać. No, naprawdę zaśmiej się. Co to za śmiechy chichy? Co za gałgany jednak! Nie, nie, nie. Co ty gałganie robisz? Jaki dobry!
HN.
Koniec. The end. The end.